Jako Polki jesteśmy odpowiedzialne za naszą ojczyznę, za jej przyszłość, a zwłaszcza za te sfery, na których jesteśmy niezastąpione. Kto wyobraża sobie dbanie o pamięć historyczną bez kobiet, matek, nauczycielek, pasjonatek historii czy działaczek społecznych? Teraz my, tak jak nasze matki i babcie, możemy dbać o tą pamięć historyczną, doceniać bohaterów, którzy są zapomnieni i sprawiać, że młodzież będzie zainteresowana historią. Ważnym zadaniem wobec ojczyzny jest zaangażowanie w bieżące sprawy społeczne i polityczne. Obecnie kobiety coraz szerzej działają na polu polityki, a nasza praca jest widoczna i efektywna. Wykształcone i kompetentne. Nie potrzebujemy parytetów, żeby zmieniać rzeczywistość na lepszą. Jesteśmy wręcz niezastąpione w działalności społecznej. Angażowanie się na rzecz potrzebujących, dzielenie swoimi umiejętnościami, czasem i wiedzą jest pięknym wyrazem kobiecej wrażliwości. Gdy wciąż pojawiają się nowe problemy, tym bardziej potrzebne jest nasze zaangażowanie.